Jak trener ocenia tegoroczny kamp jako trener, jako organizator?
No muszę powiedzieć, że udało nam się trzeci rok z rzędu osiągnąć coś, co jest trudne, ponieważ podnieśliśmy znów poziom i zgodnie z trenerami stwierdziliśmy, przede wszystkim z dyrektorem Woszem, że jest najbardziej wysoki poziom, jeśli chodzi o jakość zawodników z tych wszystkich trzech kampów. Wszystkie trzy grupy są bardzo wyrównane. Mamy zawodników z klubów Ekstraklasy, mamy z całej Polski zawodników, którzy przyjechali na ten kamp, przypominam, kamp nie komercyjny, tylko selekcyjny, żeby walczyć o wyjazd na testy do Bochum, ale przede wszystkim, żeby w ciągu tych 5 dni, 5 jednostek treningowych dziennie rozwinąć swoje umiejętności, zobaczyć, zasięgnąć jakby opinii największych specjalistów, ludzi, którzy pracowali z największymi gwiazdami, którzy sami byli gwiazdami piłki nożnej. Dlatego no, jesteśmy bardzo zadowoleni. Poziom integracji też, to co wczoraj zrobiliśmy na rynku krakowskim, było niesamowite. A dlatego no, ja jako organizator jestem szczęśliwy. Też przenieśliśmy z powodu bardziej aury tutaj nasz kamp na obiekty Bieżanowianki. Mamy tu wszystko, co potrzebujemy, także też dziękujemy panu Piotrowi Tonderze i prezesowi Bieżanowianki za pomoc w tej sprawie. Jako trener muszę powiedzieć, że będzie bardzo duży ból głowy, kogo wybrać na ten wyjazd na Bochum. Zresztą dyrektor Wosz powiedział rzecz niesamowitą. Wiemy, że z pierwszej edycji było wybranych 4 zawodników, z drugiej, z tego co wiem, też 4, natomiast z tej będzie wybranych aż 8. To świadczy o tym, to jest decyzja jakby Dariusza Wosza, że poziom zawodników jest naprawdę bardzo wysoki. Ich zaangażowanie, dyscyplina i atmosfera jest niepowtarzalna.
Czyli możemy liczyć, że w kolejnych latach również odbędą się takie kampy.
Tak, myślę, że wypromowaliśmy markę. Bochum nie jest tak silnym klubem jak inne europejskie kluby w sensie marketingowym. Nie jest to Milan, nie jest to Inter, nie jest to Barcelona czy nie wiem, Paris Saint. Ale Bochum jest jedną z trzech najlepszych akademii w Niemczech. I co od początku podkreślamy, i zresztą to było motywem, dlaczego ja ten kamp zacząłem tu organizować na Polskę, to przede wszystkim wielki profesjonalizm i to, że tu przyjeżdżają ludzie nie anonimowi, tylko dyrektorzy, koordynatorzy i byłe gwiazdy futbolu. W tamtym roku był Dawid Odonkor, Dariusz Wosz robi fantastyczną przede wszystkim robotę. W tym roku jest też Piotr Ćwielong, który przyjechał, jest Paul Miller, który pracuje z pierwszą drużyną kobiet VfL Bochum, więc to nie są ludzie przypadkowi. Dlatego też ten kamp już jest taką marką, że przyjeżdżają tutaj zawodnicy też nieprzypadkowi. Są nieprzypadkowi trenerzy, są nieprzypadkowi zawodnicy i to powoduje, że naprawdę ktoś, kto puszcza na kamp do nas dziecko, ma gwarancję jakości. I to jest coś, czego my wymagamy i co my oferujemy.
Jasne, to mam nadzieję, że wszystko się uda, no i widzimy się za rok.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki.